To może wydawać się teorią spiskową, ale to prawda. Donald Trump w końcu publicznie przyznał, że cała jego polityka na drugą kadencję prezydencką opiera się na głośnym i kontrowersyjnym projekcie dwa tysiące dwudziestego piątego, którego tak aktywnie się wypierał w okresie przedwyborczym. Dzień wcześniej oświadczył, że wykorzysta shutdown, aby zwolnić wielu urzędników i przy okazji zamknąć dziesiątki programów i projektów uruchomionych przez demokratów. I tutaj wychodzi na jaw cała prawda, bo po tej publicznej groźbie zamknięcia wielu programów demokratów pod przykrywką shutdownu, Trump już bez ukrywania się oświadczył. Od teraz wszystkie działania będą uzgadniane z projektem dwa tysiące dwudziestego piątego. Trump otwarcie publicznie oświadczył, że spotkał się z głównym autorem projektu dwa tysiące dwudziestego piątego Russellem Voughtem, aby omówić, kogo należy zwolnić i które programy zamknąć w pierwszej kolejności. Oto wasza teoria spiskowa. W projekcie dwa tysiące dwudziestego piątego zapisano, że Trump w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku powinien wywołać shutdown, by pod jego osłoną zlikwidować programy demokratów i pozbawić ich wpływów. I co ważne, tam też zapisano, jak wszystko ustawić tak, żeby winni byli demokraci. A także zapisano tam na przykład utworzenie Ministerstwa Wojny. I jeszcze jedna sprawa. Większość współautorów projektu dwa tysiące dwudziestego piątego została ministrami lub szefami departamentów. Nazywam się Aleksiej Piczi. Przyjrzyjmy się tej historii bliżej, bo to pierwszy raz, gdy Trump przyznał, że korzysta z projektu dwa tysiące dwudziestego piątego do zarządzania Stanami Zjednoczonymi. Zanim zaczniemy, chcę przypomnieć, że na tym kanale YouTube codziennie pojawia się kilka wiadomości i analiz, dlatego polecam zasubskrybować ten kanał YouTube. Proszę Was o zostawienie lajka pod tym odcinkiem i napisanie obszernego komentarza pod tym filmem. Jeśli chcecie wesprzeć ten kanał YouTube, możecie to zrobić dowolną darowizną. Linki i dane w opisie filmu zawierają informacje. Wsparcie dla kanału Aleksiej Piczi. Wybierzcie dowolny, wygodny dla siebie sposób. Tam znajdziecie sponsoring PayPal, Patreon, Buy Me a Coffee, dane bankowe, a nawet portfele kryptowalutowe. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. A więc zacznę, wydawałoby się, z daleka. Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump ostrzegł, że tymczasowe zawieszenie pracy rządu może doprowadzić do zwolnień pracowników federalnych i ograniczenia ulubionych projektów Partii Demokratycznej. Trump z jakiegoś powodu zaznaczył, że wielu może pomyśleć, iż sam chciał tego shutdownu, ale to nieprawda. Właśnie tu Trump, jak to się mówi, się wydał. Cytat. Ja tego nie chciałem, ale wielu tak mówi, ponieważ mam prawo ograniczyć to, co nigdy nie powinno było być zatwierdzone w pierwszej kolejności. I tak właśnie zrobię. I oto w czwartek Trump nagle pisze w swojej sieci społecznościowej Truth Social, cytat: Dziś mam spotkanie z Russem Voughtem, znanym z projektu dwa tysiące dwudziestego piątego.
Aby określić, które z licznych demokratycznych agencji, z których większość to polityczne oszustwo, on zaleca zredukować i czy te redukcje będą tymczasowe, czy stałe. Nie mogę uwierzyć, że radykalni lewicowi demokraci dali mi tę bezprecedensową możliwość. To nie są głupi ludzie, więc być może to ich sposób, by po cichu i szybko uczynić Amerykę znowu wielką. I właśnie od tego momentu zaczyna się wszystko, co najciekawsze. Donald Trump po raz pierwszy przyznaje się do projektu dwa tysiące dwudziestego piątego, który stanowi podstawę jego władzy. I shutdown nie wydarzył się przypadkowo. Tak właśnie było to zaplanowane. Chodzi o to, że tego Russa Voughta, z którym Trump się konsultuje, co zamykać i kogo zwalniać, nazywają architektem zatrzymania pracy rządu, czyli architektem shutdownu. Russ Vought jest obecnie dyrektorem Biura Zarządzania i Budżetu oraz autorem projektu dwa tysiące dwudziestego piątego. To właśnie ten projekt dwa tysiące dwudziesty piąty, od którego Trump wielokrotnie się odcinał podczas zeszłorocznej kampanii prezydenckiej. Przypomnę, że podczas debat w zeszłym roku Trump powiedział: nie mam nic wspólnego z projektem dwa tysiące dwudziestego piątego, nie czytałem go. Celowo nie chcę go czytać. Nawet nie zamierzam go czytać. To cytat Donalda Trumpa. Były debaty i okres przedwyborczy, lecz wszystko okazało się kłamstwem. Rola Voughta jako głównego autora projektu dwa tysiące dwudziestego piątego jest powszechnie znana. Ten plan jest obszerny. Co pan na to? Już dwudziestego piątego września mówił, przygotujcie się na zwolnienie. Shutdown ogłoszono pierwszego października, ale to dopiero początek. Chodzi o to, że właśnie taką reformę przewiduje rząd. Projekt dwa tysiące dwudziesty piąty, który Donald Trump określił w zeszłym roku jako dokument stworzony przez grupę ludzi, a nie przez jego byłych czy przyszłych współpracowników. Właśnie taki scenariusz z zamknięciem rządu jest tam opisany. Donald Trump w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na wszelkie sposoby dystansował się od tego planu. I nie bez powodu. Ten projekt dwa tysiące dwudziesty piąty był prawdziwym problemem, ponieważ większość Amerykanów, kiedy przeczytała choćby jego część, była w szoku i według badań opinii publicznej była przeciwna temu projektowi. Mówili, nie, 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 nie potrzebujemy tak radykalnej zmiany Stanów Zjednoczonych Ameryki. Ale potem, kiedy Donald Trump wygrał wybory, coś się wydarzyło. Większość drugiej kadencji Donalda Trumpa jest zgodna z projektem dwa tysiące dwudziestego piątego. W pierwszym tygodniu prezydentury Donald Trump podpisał pięćdziesiąt trzy dekrety i rozporządzenia. Prosta analiza wykazała, że trzydzieści sześć z tych pięćdziesięciu trzech dekretów i rozporządzeń niemal całkowicie powiela propozycje zawarte w tak zwanym mandacie na przywództwo. Mandat na przywództwo to plan działania dla kolejnego prezydenta republikanina z projektu dwa tysiące dwudziestego piątego.
To właśnie to podobieństwo obejmuje pierwsze kroki podjęte przez Donalda Trumpa w celu realizacji niektórych z jego najbardziej szeroko reklamowanych obietnic. To walka z nielegalną imigracją, demontaż inicjatyw na rzecz różnorodności, równości i inkluzywności, zniesienie ograniczeń środowiskowych dotyczących poszukiwania ropy i gazu i tak dalej. Istnieje wiele dodatkowych czynników pokrywających się, w tym sceptycyzm wobec systemu rezerwy federalnej oraz próby drastycznego ograniczenia liczby pracowników federalnych. Nawet cięcia finansowania krajowych instytutów zdrowia i rozwiązanie United States Agency for International Development były wcześniej zaplanowane z powodu kowida. Najbardziej znaczącym uczestnikiem jest Kraine Himesh, a Fundacja Heru odegrała w tym projekcie dużą rolę. W pracach w projekcie dwa tysiące dwudziestym piątym dotyczących przekazania władzy. A teraz ciekawostka. Ten Paul Dance odszedł z fundacji i rozpoczął kampanię wyborczą przeciwko senatorowi republikanów Lindsey Grahamowi w Karolinie Południowej. Wygląda na to, że starego Grahama po prostu chcą usunąć i na jego miejsce wstawić Paula Dance'a. Partia Republikańska była współautorem projektu dwa tysiące dwudziestego piątego, a co najzabawniejsze, wielu uczestników projektu dwa tysiące dwudziestego piątego, od którego Donald Trump tak głośno się odcinał, teraz pracuje w administracji Donalda Trumpa. Po pierwsze, skoro już o nim wspomniałem. Dalej, na przewodniczącego Federalnej Komisji Łączności Trump mianował Brendana Carra, który o dziwo napisał rozdział o reformie tej komisji. W projekcie dwa tysiące dwudziestym piątym Trump ten rozdział przeczytał. Świetny facet, zrób tak. Mianuję go i zostaje przewodniczącym Komisji do Łączności. Tom Homan, który finansował projekt dwa tysiące dwudziesty piąty, został teraz szefem zarządu granicznego Donalda Trumpa. Peter Nawodnen-Varus został doradcą handlowym Donalda Trumpa. Kolejny sponsor projektu dwa tysiące dwudziestego piątego, Paul Atkins, został dziś komisarzem Komisji Papierów Wartościowych i Giełd Stany Zjednoczone Ameryki. I właśnie w tym tkwi cały problem, ponieważ Trump bardzo głośno deklarował, że nie ma żadnego związku z projektem dwa tysiące dwudziestym piątym i obiecywał nawet, że nie będzie go czytał w przyszłości. Ale teraz po prostu realizuje go dokładnie tak, jak jest napisane. A do tego przyznaje się do tego publicznie. Mówi: z Voughtem decydujemy, kogo zwalniać i co redukować, zgodnie z projektem dwa tysiące dwudziestym piątym. Czy nadal dziwi was shutdown, czy już nie? Napiszcie swoją opinię. Napiszcie, czy to wszystko to jednak teoria spiskowa, czy wygląda całkiem wiarygodnie. To moje zdanie. Napiszcie własne w komentarzach pod tym odcinkiem. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć.